Cała Polska na samozbiorach warzyw.
Lepiej jak wezmę dwa złote za paprykę, którą sami sobie ludzie zbiorą, a dla ludzi też jest taniej niż w markecie czy na, czy na targu.
Zainwestowali w uprawę cebuli na dwudziestu hektarach. Skupy są pełne, nie chcą przyjąć ich plonów.
Rolnik wściekły na ministra.
Dołączam dzisiaj do wszystkich, którzy oferują żywność polskim konsumentom za darmo.
Kołodziejczak krytykuje Ministerstwo Rolnictwa. Rolnicy przywieźli piaskownicę dla działaczy Polskiego Stronnictwa Ludowego.
Nie bijmy się łopatkami, więc to jest tutaj wizytówka.
No dobrze, ale ja, ja tego, wie pan, no, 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 no to proszę, proszę do pana ministra.
Stańcie tutaj bliżej z kolegami.
Okres dożynek już minął. Dożynek bądź dożynania polskich rolników. Dożynki minęły, dożynanie chyba jednak nie.
Rolnik z okolic Lublina Tomasz Jachacz postanowił sprzedać swoją paprykę inaczej niż zwykle. Zamiast korzystać z pośredników i oddawać plony do skupu po niskiej cenie, zaprosił ludzi na samozbiory na swoim polu. Zauważył, że papryka krojona w skupie była przyjmowana po złoty pięćdziesiąt, co przy kosztach zbioru i opracowania pozostawiało go bez zysku. Dlatego zdecydował się zaproponować klientom kupno surowej papryki po dwa złote za kilogram, by sami mogli zebrać warzywo. Taka metoda sprzedaży przyciągnęła tłumy. Mieszkańcy chętnie przyjeżdżali, by kupić paprykę taniej niż w sklepie, choć musieli samodzielnie ją zebrać. Jeden z klientów na polu stwierdził: to jest bardzo atrakcyjna cena, dlatego że w sklepie papryka kosztuje nawet dziesięć złotych. Inną osobą była Mariola, która podsumowała sytuację mówiąc: na świecie głód, a u nas taki dobrobyt, że się nawet nie opłaca papryki zebrać z pola. Jachacz nie uważa tej akcji za czysty biznes, lecz sposób na przystosowanie się do trudnej rzeczywistości rynkowej. Zdradza także swoje plany na przyszłość, rozszerzenie asortymentu warzyw i stworzenie atrakcji na terenie gospodarstwa. Przy okazji mam na podwórku plac zabaw dla dzieci. Ognisko można sobie zrobić. Mam mini zoo z kozami, owcami i kucykiem. Tomasz tłumaczy, że decyzja o samozbiorach była podyktowana kosztami pracy i brakiem sensownego zysku przy sprzedaży przez skup.
Dla mnie lepiej jak wezmę dwa złote za paprykę, którą sami sobie ludzie zbiorą, a dla ludzi też jest taniej niż w markecie czy na, czy na targu.
Ale jak zapłacę ludziom trzydzieści groszy za krojenie i wydrążenie, a jeszcze wcześniej dwadzieścia groszy za zbieranie, to zostanie mi złotówka. Dzięki samozbiorowi unika ponoszenia tych kosztów. Klient sam zbiera paprykę, co redukuje pracę po stronie gospodarstwa. Rolnik zauważa też, że w tym sezonie wielu jego sąsiadów zwiększyło areał upraw. Sam też zwiększyłem z dwóch hektarów na trzy hektary, co jeszcze bardziej naciska na ceny i konkurencję.
Dodaje, że na rynek trafiają też warzywa importowane, co obniża ceny lokalnych plonów. Z kolei rolniczka z Kujaw alarmuje, że hurtowe ceny cebuli spadły do absurdalnie niskiego poziomu, dwudziestu groszy za kilogram, co w praktyce oznacza, że nikt nie chce jej kupować albo proponuje zapłatę niemal symboliczną. Mówi, cena jest tak niska, że nie opłaca nam się jej zbierać. Nikt nie chce tego odbierać od nas, a jeśli już, to płaci się dwadzieścia groszy za kilogram. Tak niskiej ceny nie pamiętam. Dla ratowania plonów zdecydowała się zorganizować akcję samozbiorów. Oferuje cebulę za sześćdziesiąt groszy dla chętnych, którzy przyjadą na pole i sami ją zbiorą. Akcja już ruszyła.
Witajcie kochani z cebulowego pola. W mediach społecznościowych pojawiło się ogłoszenie rolników spod Bydgoszczy, którzy zainwestowali w uprawę cebuli na dwudziestu hektarach. Niestety skupy są pełne, nie chcą przyjąć ich plonów. Dlatego my razem z Tomim postanowiliśmy wesprzeć lokalnych <laughs> rolników.
Siema, siema. Zbiera cebulkę dla was świeżutką, świeżutką. Prosto z pola. Tu nie ma lipy, nie ma ściemniania. Zobaczcie. Pomagamy rolnikom, a przy okazji mamy odrobinę sportu.
Do roboty!
Część warzyw została zebrana z obszaru około półtora hektara. Rolniczka przyznaje, że w jej gospodarstwie do rozdysponowania są dziesiątki ton cebuli na dwudziestu hektarach, które inaczej mogłyby zgnić, gdyż skup nie sięga po nie po cenach pokrywających choćby koszty zbioru. Podkreśla, że choć sklepowa cena cebuli bywa dwa do czterech złotych za kilogram, to wszyscy myślą, że te pieniądze trafiają do rolnika. To nieprawda, bo różnica między ceną detaliczną a tą, którą otrzymują producenci, jest w praktyce ogromna. Mariusz Borowiak zaprosił ministra Krajewskiego na swoje pole.
Znajdujemy się na polu kapusty, które dzisiaj miał odwiedzić minister Krajewski, jak obiecał rolnikowi w Spale. No niestety dzisiaj na konferencji pan minister powiedział, że z natłoku spraw przyśle swojego wiceministra. Ja z marionetkami rozmawiał nie będę. Ja chcę rozmawiać z panem, panie Krajewski, dlatego że to z panem się umawiałem i chcę tutaj na tym polu poznać decyzję, co dalej robimy, a nie tak jak pan powiedział na konferencji, że będziemy rozmawiać. Rozmowy już były, pan już cenę zna. Teraz proszę powiedzieć, co ja z tym mam zrobić. Proszę podstawić ciężarówki i zabrać ten towar, czy to na biogazownię, którą P S L miał budować, bo wy tylko mówicie i mówicie i mówicie, a rozwiązań my nie mamy. Ja nie mam czasu na spotykania się z marionetkami. Jak będę chciał się spotkać z marionetkami, to pójdę sobie do teatru, panie ministrze Krajewski. Proszę wyznaczyć następny dzień, skoro dzisiaj pan nie może, i dotrzymać słowa i pokazać, że pan się nie boi konfrontacji z rolnikiem. Proszę się nie zamykać w ministerstwie, tylko przyjechać tu na pole, bo tego wymaga sytuacja.
Od tego nagrania minął tydzień i jak się okazuje, także on musi zdecydować się na rozdanie swoich plonów.
Mija dwa tygodnie prawie, jak minister Krajewski obiecał przyjechać i zobaczyć, jaka jest sytuacja w polskim rolnictwie, u polskiego rolnika na polu kapusty.
Dołączam dzisiaj do wszystkich, którzy oferują żywność polskim konsumentom za darmo. Ja również przystępuję do tej akcji. Jestem z województwa łódzkiego, powiat sieradzki. Wszystkich konsumentów, którzy chcą wesprzeć polskiego rolnika, zapraszam na samozbiór kapusty do miejscowości Charupia Wielka, koło cmentarza. Jest pole kapusty, można sobie ciąć, zabierać do domu. Nie wspierajcie marketów, bierzcie od polskiego rolnika, bo tylko my zapewniamy Wam bezpieczeństwo żywnościowe. Serdecznie zapraszam.
Michał Kołodziejczak w rozmowie odniósł się do trudnej sytuacji rolników, którzy coraz częściej decydują się na samozbiory. Jak podkreślił, to akt desperacji, ale jednocześnie chwała ludziom, że jadą pomóc rolnikom, bo to jest bezwzględnie pomoc dla polskich rolników. Zwrócił uwagę, że rolnicy zostali pozostawieni sami sobie, a obecny system skupu i sprzedaży płodów rolnych nie zapewnia im żadnej stabilności. Kołodziejczak zapowiedział, że daje Ministerstwu Rolnictwa jeszcze kilka dni na przedstawienie konkretnych rozwiązań. Daję jeszcze kilka dni na propozycje Ministerstwa Rolnictwa, a później wyjdę sam z pewnymi propozycjami jako Agrounia, co resort powinien zrobić, zapowiedział. Jego zdaniem sytuacja jest na tyle poważna, że wymaga natychmiastowych działań. Były wiceminister krytykuje też obecne władze resortu za brak zdecydowania i przerzucanie winy na poprzedników. Przerzucanie odpowiedzialności jest zrzucaniem z siebie odpowiedzialności. Taki gest Piłata nie przystoi, mówi. Dodaje, że w czasie, gdy sam był wiceministrem, rynek był bardziej uporządkowany i rolnicy czuli wsparcie. Rynek jest całkowicie rozregulowany. Mam dużą, choć gorzką satysfakcję, kiedy słyszę od pośredników w handlu żywnością: Michał, kiedy ty byłeś w resorcie rolnictwa, to faktycznie wiedzieliśmy, że jeszcze kogoś trzeba się bać. Podkreśla, że w obecnych realiach nikt nie pilnuje rynku, przez co producenci zostają z towarem, którego nie opłaca się nawet zbierać. Wskazuje, że problemem są między innymi nadprodukcja, brak kontraktacji i wysokie koszty pracy. To wszystko prowadzi do sytuacji, w której rolnikowi bardziej opłaca się zaprosić ludzi na pole, niż sprzedać towar po cenach proponowanych przez skupy, mówi Kołodziejczak. Na zakończenie zaznacza, że ministerstwo powinno natychmiast zareagować, by pomóc rolnikom przetrwać do kolejnego sezonu. Jeśli tego nie zrobi, Agrounia przedstawi własny plan działań, który ma chronić polskie gospodarstwa przed upadkiem. Rolnik nieprofesjonalny odniósł się do tego, co będzie, jak zabraknie polskich rolników.
Pod ostatnim filmem jest tak potężny wysyp głupich komentarzy, że szczerze mówiąc nie wiedziałem, na który odpowiedzieć, który wybrać do odpowiedzi, ale komentarze typu jak nie polski rolnik, to mamy niemieckiego rolnika, ukraińskiego rolnika. Możemy przecież importować, jeżeli nie będzie polskiej żywności, możemy importować z krajów Mercosuru, z U S A albo z Ukrainy. Jaki jest problem? Przecież w tych czasach mamy tyle możliwości.
Wystarczy wam kur... wyłączyć prąd. Jeden pols-, jeden taki prosty naprawdę zabieg, wyłączenie prądu. Nie macie nic. Komunikacji, jedzenia, możliwości przemieszczania się często, ponieważ nie działają stacje, nie działają lotniska i wasze wszystkie wysrywy na temat tego, że polski rolnik jest niepotrzebny, po prostu idą tak. I jednym z takich przykładów, może już odległych czasowo, ponieważ z drugiej wojny światowej, byłem ostatnio w Muzeum drugiej wojny Światowej i yy, moją uwagę przykuła jedna tabliczka, której zrobiłem zdjęcie. Nie wiem dlaczego, mam tych zdjęć tam kilka, ale mam de facto tylko jednej e, tabliczki zdjęcie zrobione odnośnie czarnego rynku. Że w momencie, kiedy przyszła wojna, miasto musiało naprawdę się nieźle wygimnastykować, żeby zdobyć żywność. I powstał czarny rynek. I w momencie, kiedy uzależnimy się całkowicie od importu żywności spoza e, granic naszego kraju, ponieważ no, polskie rolnictwo jest niepotrzebne, wystarczy nam ten łańcuch odciąć. Albo wystarczy nam zacząć dyktować mega wysokie stawki za żywność. Ja wiem, żywność jest dzisiaj bardzo droga, ale mam wrażenie, że do ludzi nie dociera, że żywność, która kosztuje, nie wiem, dzisiaj papryka kosztuje w sklepie piętnaście złotych, a rolnik dostaje za nią sześćdziesiąt siedemdziesiąt groszy albo złotówkę. No nie. Żywność w sklepach nie jest droga przez nas. Żywność jest droga przez masę pośredników i ogromne marże, które narzucają chociażby same sklepy. Ale w momencie, kiedy nastawimy się tylko i wyłącznie na import żywności, wystarczy jeden prosty krok, żeby nas od tej żywności odciąć. I w momencie, kiedy nie będziemy mieli lokalnego zabezpieczenia, sorry memory, ale wtedy będzie wielki płacz i lament. I żyjemy naprawdę w spokojnych czasach dzisiaj. Żyjemy w naprawdę spokojnych czasach i mam wrażenie, że po prostu dużo ludzi tego dzisiaj nie docenia i całkowicie zapomina o tym, że wcale tak nie musi być w przyszłości. Miejmy tylko nadzieję, że nie będziemy musieli tego doświadczać. Ale powiem wam tak, wystarczy wyłączyć nam prąd. Wystarczy wyłączyć nam prąd i większość z nas nie będzie mogła się odnaleźć w otaczających nas rzeczywistości. E, większość ludzi nie będzie mogło się przetransportować. Większość ludzi nie będzie mogło pojechać i kupić czegoś ze sklepu, ponieważ sklepy będą nieczynne. Większość ludzi nie będzie mogło wylecieć z kraju, ponieważ lotniska będą nieczynne. Większość ludzi nie będzie się mogło ze sobą komunikować, ponieważ nie będą działały anteny i odbiorniki, więc tak, naprawdę takie krótkowzroczne myślenie jest zajebiste.
Z kolei Sławomir Izdebski powiedział, że mamy do czynienia z dożynaniem rolników.
Okres dożynek już minął. Dożynek bądź dożynania polskich rolników. Dożynki minęły, dożynanie chyba jednak nie. W ostatnim czasie pojawiły się ogromne problemy ze zbożem, a właściwie z jego ceną. My doskonale wiemy, że mamy czasy gospodarki rynkowej i kto by dzisiaj w kraju nie rządził, wpływu jako takiego na ceny nie miał, nie ma i mieć nie będzie. Natomiast doskonale również wiemy, że głównym konsumentem zbóż są zwierzęta. Dlatego na nagraniu, które zrobiliśmy kilka sesji temu, powiedziałem, że trzeba zrobić wszystko, aby uruchomić programy wspierające rozwój hodowli w Polsce. Jednym z nich był program Locha Plus. Program, który został wprowadzony jeszcze za czasów rządu premiera Morawieckiego, który uratował, naprawdę uratował wiele rodzinnych gospodarstw w Polsce, które hodują trzodę chlewną. Trzodę chlewną, która jest jednym z głównych konsumentów zboża w Polsce. Jeżeli nie będzie konsumenta, jeżeli nie będzie tego odbiorcy naturalnego, to nigdy ceny do przyzwoitych poziomów nie wrócą. I my już wtedy złożyliśmy pismo. Właściwie złożyliśmy wniosek od początku tej kadencji, żeby wznowić program Locha Plus. Niestety do dnia dzisiejszego nie dostaliśmy żadnej odpowiedzi, więc apeluję do hodowców trzody chlewnej w całej Polsce. Zobaczcie, co się dzieje. Rząd dzisiaj praktycznie nie robi nic, żeby wprowadzić rozwój gospodarki rolnej poprzez promowanie, poprzez wspieranie hodowców chociażby trzody chlewnej, hodowców drobiu, producentów mleka, hodowców bydła, a więc naturalnych konsumentów zbóż. Jeżeli związki zawodowe występują z konkretnymi wnioskami i nie dostają nawet na to odpowiedzi, to coś w tym kraju jest nie tak.
Rolnicy w Kietrzu zorganizowali symboliczny protest przeciwko temu, że podczas wyjazdowego posiedzenia Senackiej Komisji Rolnictwa nie zostali dopuszczeni do udziału. W proteście przywieźli ministrowi piaskownicę i łopatki z ironicznym przekazem: niech się bawią, gdy my walczymy o przetrwanie. Jeden z nich powiedział: to miała być komisja o rolnictwie, a nie zabawa w politykę. Rolnicy nie zostali zaproszeni, choć to o nas rozmawiają. Inny głos brzmiał wprost: pan Krajewski, łopatka dla pana i piaskownica. Pozostałe łopatki, te większe dla bardziej aktywnych, te mniejsze dla mniej.
Protestujący wskazywali, że przez import warzyw i liberalizację handlu rynek lokalny jest załamany. Zboża sprzedać się nie da, magazyny pełne, ceny niskie. Papryka, ziemniaki, marchewka, wszystko tanieje, bo napływa spoza granic kraju. Niektórzy rolnicy komentowali: drodzy rolnicy, zostaliśmy przez P S L i ministra rolnictwa sprzedani. Za stołki, piaskownice i łopatki. Rolnicy odczuwają frustrację, że pomimo tematów dotyczących przyszłości rolnictwa, ich głos nie jest obecny w debacie. Jedna z osób skomentowała: my tu pracujemy, nie siedzimy przed komputerem. Niech przyjdą do nas, a nie chowają się za drzwiami.
Mamy, y, mamy dla was, chcemy wejść, bo tutaj to trzeba pokazać, to jest wizytówka P S L u.
Żeby poinformować. Ale dobrze, ale, ale
Y, słowa pana ministra, to jest wasza wizytówka. To jest wasza wizytówka.
no cieszę się bardzo, że, że, że tak.
Tak wyglądacie. Pan minister mówi, nie dzielmy się, nie bijmy się łopatkami, więc to jest tutaj wizytówka.
No dobrze, ale ja, ja tego wie pan, no, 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 no to proszę, proszę do pana ministra.
Stańcie tutaj bliżej z kolegami. Panie senatorze, Stefan Krajewski się nie spotyka. Na Sejmowej Komisji w Warszawie nie przychodzi minister rolnictwa. Tutaj nie chcecie wysłuchać problemu.
Ale ja jestem.
Podyskutujmy wspólnie razem o przyszłości polskiego rolnictwa.
Ale o czym? Ale, ale
Ale szanowni państwo, zobaczcie butę, butę władzy.
do tego powołania.
I
Pan minister nie chce rozmawiać w Ministerstwie Rolnictwa. Pan minister nie przychodzi na
Panie Tomaszu,
Ale
Sejmowe Komisje Rolnictwa.
panie Tomaszu,
było przed chwilą, ile razy tutaj
I tutaj
panie Tomaszu, ma
był.
pan senator wychodzi przed...
pan jeszcze większe łopatki, niech pan przyjdzie po Wie pan, kolejny gadżet, kolejna zabawka.
Nie, to jest dla pana Krajewskiego. To jest dla pana Krajewskiego, żeby pan Krajewski e, dzielił stanowiska dobrze. I chcemy wejść do środka. Panowie, chodźcie. Bo tutaj, proszę, chodźcie z nami, kamera pójdzie z nami.
Dziękuję panom.
Dlaczego nie możemy wejść do środka?
No nie wejdziecie do środka, bo się nie wpisałeś, powiedziałem.
Dlaczego nie? Dlaczego nie? Chodźcie, koledzy rolnicy, zobaczcie, co robi władza, że pan senator przewodniczący nie chce rozmawiać z rolnikami. Zobaczcie, chodźcie rolnicy. Idziemy wręczyć symboliczną łopatkę. Chcemy wejść do środka. Zadzwonimy. Więc widzimy, że P S L uciekł do środka, tam jest ciepło, przyjemnie. Panie Stefanie Krajewski, łopatka dla pana, chodźcie tutaj, chodźcie tutaj koledzy. Łopatka dla pana i piaskownica. Mniejsze łopatki dla mniej aktywnych działaczy, dla dużych działaczy większe łopatki. Panie ministrze Krajewski, kiedy pan się weźmie do roboty? Sytuacja w polskim rolnictwie jest krytyczna.
Symboliczny gest piaskownicy miał pokazać, że politycy mają czym się bawić, gdy zwykli producenci walczą z ekstremalnie trudnymi warunkami gospodarczymi. Z kolei minister Krajewski uraczył nas widokiem zmorsowania.
Jest moc. Cieplutka woda. Woda jest nie wystygła po lecie.
Daj znać w komentarzu, co myślisz o działaniu Ministerstwa Rolnictwa. Czy powinno zareagować i zmusić skupy do kupowania polskiej żywności w normalnych cenach?